Jednym z częstszych pytań, które słyszymy w gabinecie urologicznym, jest pytanie, po co w ogóle mężczyźnie potrzebna jest prostata? Jest to narząd położony w miednicy mniejszej, zaliczany do narządów układu płciowego, a odpowiedzialny za produkcję plazmy nasiennej, a więc niezbędny nam do prokreacji. Jednakowoż prostata, zwana inaczej sterczem czy gruczołem krokowym, może podlegać również zmianom chorobowym o różnym zakresie, od łagodnego rozrostu przez stany zapalne do raka gruczołu krokowego, który ma być tematem naszej dzisiejszej rozmowy. Dane epidemiologiczne wskazują, że nowotwory złośliwe są odpowiedzialne za około dwadzieścia pięć procent zgonów w męskiej populacji. Rak gruczołu krokowego jest najczęściej rozpoznawanym nowotworem złośliwym u mężczyzn. Jest to około dwadzieścia trzy procent całej męskiej onkologii i szacuje się, że co roku około piętnastu tysięcy mężczyzn słyszy rozpoznanie raka gruczołu krokowego. Rak prostaty stosunkowo długo pozostaje chorobą bezobjawową. Szacuje się, że od pojawienia się pierwszych komórek nowotworowych w obrębie prostaty do jawnego klinicznie nowotworu może minąć od kilku do kilkunastu lat. Mamy więc pewne okienko czasowe, które umożliwia nam zdiagnozowanie tego nowotworu na wczesnym etapie i mamy ku temu narzędzia. Do tych narzędzi należy badanie krwi, badanie P S A, to jest badanie specyficznego enzymu sterczowego, które może nam podpowiedzieć, czy w nowotworze rozwija się złośliwy nowotwór. Drugim badaniem jest badanie palcem przez odbytnicę, w którym poszukujemy nieprawidłowości w konsystencji gruczołu krokowego. Jeżeli chodzi o badanie P S A, zaleca się, aby oznaczać u wszystkich mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia, ale wytyczne europejskie mówią, żeby w przypadku obciążeń rodzinnych czy w przypadku osób rasy czarnej, które mają zwiększone ryzyko powstawania raka gruczołu krokowego, te pierwsze P S A powinno oznaczać się już po czterdziestym piątym roku życia, a u mężczyzn z udowodnionymi mutacjami genetycznymi w rodzinie, na przykład B R C A dwa, zaleca się, żeby było to nawet po czterdziestym roku życia. Ja muszę powiedzieć, że w swojej praktyce miałem już pacjentów, którzy mieli zaawansowane nowotwory gruczołu krokowego nawet w wieku trzydziestu trzech czy trzydziestu pięciu lat. Jednak nie wszystkie nowotwory można zdiagnozować dzięki badaniu P S A, bo to jest marker, który ma zarówno swoje fałszywie dodatnie, jak i fałszywie ujemne elementy. No i drugim elementem, który na co dzień stosują urolodzy w swoich gabinetach, jest badanie palcem. Jeżeli chodzi o badanie palcem przez kiszkę stolcową, czyli tak zwane badanie per rectum, powszechnie wykonywane w gabinetach urologicznych, ocenia się, że tutaj e, przy pomocy tego badania diagnozujemy około osiemnaście procent nowotworów, niezależnie od wartości badania P S A. W przypadku nieprawidłowości, czy w badaniu P S A, czy w badaniu palpacyjnym, uruchamiamy dalszą diagnostykę która obejmuje badania obrazowe, jest to rezonans magnetyczny gruczołu krokowego, no i dalej na biopsję gruczołu krokowego, która najczęściej ma charakter obecnie biopsji fuzyjnej, czyli sterujemy rezonansem, obrazami rezonansu w taki sposób, aby pobrać wycinki z miejsc niebezpiecznych w gruczole krokowym. Podobnie jak w przypadku innych nowotworów złośliwych, również w przypadku raka gruczołu krokowego wcześniejsze rozpoznanie daje większą szansę na całkowite wyleczenie. W przypadku nowotworów ograniczonych do narządu, do samego gruczołu krokowego, szansa na przeżycie pięcioletnie naszego pacjenta jest bliska stu procent, jeżeli podejmiemy leczenie radykalne oczywiście. Natomiast jeżeli rozpoznamy chorobę na etapie już zmian przerzutowych, niestety ta szansa na przeżycie pięciu lat spada do poziomu trzydziestu procent. Jeżeli chodzi o raka gruczołu krokowego, to istnieje tu koncept tak zwanych raków istotnych klinicznie i raków bez znaczenia klinicznego. Nowotwory bez znaczenia klinicznego o niewielkim stopniu złośliwości przy niewielkim poziomie P S A, zwykle nie przekraczającym dziesięciu, często niewyczuwalne palpacyjnie, mają niewielki potencjał agresywności, niewielką zdolność do tworzenia przerzutów i mogą być jedynie monitorowane bez potrzeby podejmowania agresywnych działań leczniczych. No i tak zwane raki dużego ryzyka o najbardziej agresywnym przebiegu, nowotwory o wyższym stopniu złośliwości, to jest suma Gleasona od siedmiu w górę, czyli od siedmiu do dziesięciu, na P S A przeważnie powyżej dziesięciu, nowotwory wyczuwalne w badaniu palpacyjnym, widoczne w badaniach obrazowych, to są nowotwory, które potencjalnie mają możliwość tworzenia przerzutów, no i obejmujące oba płaty, czy nawet wychodzące poza obręb gruczołu e, krokowego. Biorąc pod uwagę stan zdrowia chorego, możemy kwalifikować chorego do leczenia radykalnego. Leczenie radykalne obejmuje dwie postacie leczenia. Jest to leczenie chirurgiczne, czyli wycięcie gruczołu krokowego, prostatektomia radykalna lub radioterapia. Każda z tych metod wiąże się z pewnymi działaniami niepożądanymi, z pewnymi działaniami ubocznymi, na które niejako pacjent musi się godzić, trafiając na takie leczenie. Warto zwrócić uwagę, że rak gruczołu krokowego roz-, z chorobą rozwijającą się stosunkowo powoli, w związku z czym uważa się, że korzyść z leczenia radykalnego odnoszą ci pacjenci, których przewidywana długość życia wynosi powyżej dziesięciu lat. W przypadku pacjentów poniżej, których przewidywana długość życia na podstawie specjalnych ku temu wyznaczonych kwestionariuszy czy nomogramów dostępnych w internecie, e, wynosi poniżej dziesięciu lat, na ogół nie kwalifikujemy do leczenia radykalnego, ponieważ ci pacjenci po prostu nie odniosą korzyści z tego typu postępowania, a będą narażeni na pewne powikłanie. Wtedy podejmujemy taktykę, która nosi nazwę bacznej obserwacji.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.